Czy spełniają nam się sny? Tylko jeden taki dzień, tylko jedna taka noc, tylko jeden taki świt. Duże brawa dla Michała! Słowo me. Tylko jeden taki dzień, tylko jedna taka noc, tylko jeden taki świt, tylko jedno słowo me. Wszystkiego dobrego, moi kochani! Dużo zdrowia dla was, miłości, opieki Najwyższego. Uważajcie na siebie, dbajcie o swoje dzieci, o swoje rodziny. Tylko jeden taki dzień, tylko jedna taka noc. Wszystkiego dobrego, specjalnie dla was dzisiaj, sto procent całości jedziemy! Tylko jeden taki dzień, w górę! Tylko jedna taka noc, tylko jeden taki świt, tylko jedno słowo me. Pies chce wyskoczyć przez okno, no, żeśmy narozrabiali. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, moi kochani. Informacja dla wszystkich, którzy jeszcze biorą udział w losowaniu. Troszkę się zmieniła decyzja ze względu na to, że nie teraz, a na początku zabawy zostanie przeprowadzona licytacja ostatnich trzech najważniejszych nagród, czyli